Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
Rehabilitacja po urazach, leczenie stanów bólowych, napięć mięśniowych. Zaglądamy do pracowni fizjoterapii Miejskiego Szpitala Zespolonego w Olsztynie. Radosław Pawłowski podczas gry w piłkę zerwał ścięgno Achillesa. Poważny uraz wymagał dwukrotnej operacji. Teraz, by noga wróciła do pełnej sprawności, konieczna jest systematyczna rehabilitacja.
Skierowanie na NFZ pozwoliło mi na rehabilitację, ale w placówkach, gdzie jest refundowane, kolejki do czerwca, mamy luty, a więc w moim przypadku odpadały, tak więc telefon tutaj i bardzo się cieszę, że mogłem skorzystać z dnia na dzień.
Pan Radosław wybrał pracownię fizjoterapii Miejskiego Szpitala Zespolonego, która bez kolejek i za niewielką opłatą gwarantuje pełną gamę usług i opiekę specjalistów.
Proponujemy naszym pacjentom ćwiczenia indywidualne według metod neurologicznych. Uczymy, jak należy postępować, jak ćwiczyć w domu, żeby ból już nie wracał.
Korzystać można tu z hydroterapii, krioterapii czy laseroterapii. Tą metodą leczona jest Aneta Chojnowska, która przeszła operację usunięcia haluksów.
Panie Aneto, dlaczego leczenie w tym miejscu właśnie? Co gdyby nie to miejsce? Ile trzeba by było czekać na konsultację, a później na takie zabiegi, jakie oferuje to miejsce właśnie?
No pewnie bardzo długo, a w moim przypadku naprawdę bardzo pomagają mi te zabiegi, bo jestem tak 12 tydzień po zabiegu operacyjnym obu stóp, po haluksach i no, widzę już rezultat.
Specjaliści indywidualnie podchodzą do każdego pacjenta, oferując mu metodę leczenia, która będzie najbardziej efektywna i najszybciej przyniesie ulgę.
Po urazach na przykład proponujemy pacjentom masaże wirowe, które działają przeciwbólowo, przeciwzapalnie, przeciwobrzękowo. Natomiast w przewlekłych stanach bólowych oraz w chorobach reumatycznych stawiamy na połączenie borowiny z parafiną, czyli tak zwane fango. Są to cieplne okłady, które fantastycznie rozluźniają patologiczne napięte mięśnie.
Uzupełnieniem terapii są oferowane w pracowni masaże.
Masujemy mięśnie grzbietu, pleców, no i stawy biodrowo-krzyżowe opracowujemy, mięśnie czworoboczne.
Pracownia mieści się w budynku Miejskiego Szpitala Zespolonego przy ulicy Niepodległości 44 w Olsztynie. Pacjenci przyjmowani są od poniedziałku do piątku w godzinach od 7 do 14. Informacje dotyczące oferty dostępne są na stronie internetowej szpitala.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.